W dzisiejszym odcinku zrobiłem takie formikarium dla mrówek. Ej, zaraz, bo tutaj ktoś coś niszczy, przepraszam bardzo. Oni chyba myśleli, że stąd uciekną, nie wiem o co chodzi. Ale wiem jedno, dzisiaj będziemy tutaj z nimi grać. Ej, nie no, sorry, bo ja tutaj naprawdę muszę zaraz tego jednego tutaj zabić, przepraszam bardzo. Ale tutaj nie, bo tutaj naprawdę, tutaj trzeba typa zabić. Ty, Joker, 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 Joker. Dobra, nie, zabijamy typa, bo typ mi pół domku rozwalił. No i dobra, słuchajcie, dzisiaj widzowie będą walczyć o przetrwanie na płaskiej mapie, jak widzicie, niczym mrówki tutaj i tak. Uwaga, za niszczenie zabijam. Już odpadło kilka osób. Oczywiście dzisiaj mi znowu będzie pomagał Sandro, żeby tutaj jakoś ten cały burdel z wami ogarnąć.
Dokładnie, siema, siema, lecimy z koksem, nie?
<laughs> No normalnie. No i dobra, wszyscy stoją, się patrzą na nas i powiem ci, że wydaje mi się, że pierwsza runda może być całkiem ciekawa, ponieważ myślę, że możemy zrobić mały przeczes terenu i zrzucić na nich kilka kowadeł. No bo zobacz, oni się tutaj nawet nie mieszczą za bardzo. Dlatego ja sobie wezmę Vanisha odpalę, tak.
No stary, trzeba odchudzić towarzystwo trochę, nie?
Tak, trzeba ewidentnie odchudzić towarzystwo.
<laughs>
<laughs> Dobrze powiedziane, Sandro. Dobra, więc biorę tutaj teraz pyk. Dobra, zaznaczam sobie tu i zaznaczam sobie tutaj i pyk. Dobra, napiszę. Uwaga, kowadła z nieba. Uwaga, i teraz set 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, anvil. I zobaczmy, co się teraz stanie. Dobra, spadły jakieś dwa kowadła, to nie było za dużo w sumie. Okej, spadł kolejny. Ojoj, kilka osób odpadło. Oni chyba nie strzaili, że się mogą w domku chować w sumie, no bo nie było mówione, że nie można, więc ci, co się chowają w domku, no to widać, że tutaj jako jedyni pomyśleli w miarę. No i dobra, odpadło w sumie nawet sporo osób, niektórzy się nawet schowali w podziemie, więc ja mam pomysł, stary. Kto ostatni pod ziemią, ten odpada. Musicie znaleźć wejście. Dobra, więc teraz, stary, będziemy obserwować, co się tutaj będzie działo. Oni tutaj wybiegają z domku. Ci, co się w domku schowali, mają teraz naprawdę przechlapane. Dobra, ej!
Co oni robią?
To oszustwo! O nie! Ej, stary, bo oni tutaj, stary, oni oszukują. Dobra, nie, to trzeba zrobić inaczej, stary, bo ja nie spodziewałem się, że oni będą aż tacy głupi, żeby naprawdę nie przeczytać tego, co napiszę. Dobra, set 0. Utrudniamy grę o tyle, że teraz nie będzie ściany kolejnej. Ojoj, ojoj, osoby wypadły. No i dobrze, chyba może nawet wypadł ten Steve. Mówiłem, że trzeba znaleźć wejście. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? I ty, co robisz? On do lawy, on co zrobił? Myślał, że lawą wpłynie? Okej. Dobra, zostało nam naprawdę tutaj niewiele osób, ale ostatni był ten gościu, czyli no ty tutaj, Steve'ie, odpadasz, niestety. Dobra, Steve odpadł, uwaga, bo już nie ma ściany, która by was ratowała. No chciałem tu się zostawić, ale oj, tam właśnie coś spadł!
jest? A, no więc nie fajnie. Przeliczmy, ile mamy osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób mamy tylko. Co jest? Okej.
Stary, tak szybko nie kończymy chyba jeszcze, nie?
No nie, no nie, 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 nie.
Tak mi się wydaje.
Tak szybko nie możemy. Dodam nowe osoby do gry. Kto chce na event pisać 1, 2, 3. Dobra, stary, ej, bo tutaj kolejna osoba wypadła.
Znowu ktoś spadł, tak.
Znowu ktoś spadł, stary, oni naprawdę nawet nie trzeba ich zawieźć, oni sami spadają. Dobra, słuchaj, tylko Amelia się zgłosiła. Amelia, dobra, a nie jeszcze a nie, bo Fedi to już był, dobra. Amelia, ty nie spadnij, ty nie spadnij tylko. Krzysiek Tup, w ogóle co to jest za nick? Dobra, spokojnie, słuchajcie, dodamy w sumie, ojej, Krzysiek od razu spadł, dobra, to widać była selekcja naturalna. Kolejny spadł, dobra, ale może go tepnę, może przeżyje, przeżył i znowu, dobra, nie, w sumie, nie, w sumie to już kichać go. Patrz, stary, przecież ja ich tutaj tepam, a oni wszyscy od razu spadają. Uwaga, kolejny, dobra, on żyje, dobra.
Bo mają mindfucka, stary, jak się przenoszą, to wiesz, po prostu nie ogarniają, gdzie są chyba jeszcze.
No, w ogóle nie ogarniałem OCB. Dobra, no to ja mam pomysła. Tutaj dodałem dwie osoby. Możemy jeszcze dodać jakąś, bo patrzę na to, jak oni tutaj... O, Riot Scam, to mi się podoba. Dobra, więc Riot Scam tepamy. Tu jakiś gościu wpadł do dziury, którą wybudowali gracze. No, w ogóle, słuchaj, to jest o tyle straszne, że ja muszę chyba tutaj przypomnieć zasady. Przypominam zasady. Nie można nic niszczyć. Dodaj Antosia, ale ona już była, tylko spadła, no to nie moja wina. Dobra, oni tam wszyscy sobie są. W ogóle ta lawa tutaj, no ja was przepraszam, widzowie, ale no niestety chciałem tutaj lawę wam dać, żebyście tutaj mieli, ale wychodzi na to, że nie będziemy mogli tego zrobić przez fakt, że ktoś tutaj, nie wiem, w ogóle wodę wylał, oni strzeli do tej lawy, w ogóle dziwnie się naprawdę bardzo porobiło i naprawdę było ich tutaj dużo na początku, ale finalnie wyszło jak wyszło. Więc tak, w ogóle wyłączmy też deszcz, bo deszcz tutaj jakoś tam na pogodę zepsuł. Tutaj zaczęły nadlatywać te... Co to tutaj jest? Co to tu? Co to za latająca głowa? O co chodzi? Nie wiem o CB, ale okej. Dobra, teraz tak, bo tutaj domek został w całości rozwalony. Dobra, oni chcą jeść, więc dobra, powiem im może, że tort jest w domu. Torty są w domku. Dobra, i zobaczymy, ile z nich teraz pójdzie do tego domu. Tutaj w ogóle trzeba będzie parkier jakiś zrobić, chyba że się tam dostać, chociaż dobra, ja im tutaj może pomogę. Tak, o, drabinką, proszę bardzo, żeby tutaj na pewno sobie mogli wejść. A tutaj trzeba, ojoj, bo tutaj gościu w ogóle wpadł, co jest z nim nie tak. Dobra, tutaj trzeba troszeczkę mapę naprawić, bo tutaj naprawdę pułapki się narobiły jakieś, których ja wcześniej nie przewidywałem. Ale ja bym bardzo chciał, stary, może to było za mocne, że tą ścianę wyłączyłem na początku, nie wiem, ja się... O nie, ej, zaraz, co to było? Co to było? Ja to widziałem, ja to widziałem. To było atakowanie innego gracza, Janek Kot. Sorry, odpadasz, Janek. No, trudno, trudno, chłopie. Wszyscy do domku na górze. Dobra, zobaczmy, czy oni tam wyjdą z tego podziemia. Tutaj te kowadła możemy w ogóle poniszczyć, bo one tutaj nie są potrzebne. Bardzo bym chciał zobaczyć, jak im wyjdzie parkour w 2D, stary. Bo no z racji, że mamy dzisiaj, wiesz, wszystko w temacie 2D.
No fajnie to będzie wyglądać, powiem ci.
Wszyscy do domku na górze. Ty, wszyscy do domku na górze pisałem. Ona, stary, ona Ona, okej, dobra, nie wiem, dobra, nie, bo ten gościu, on się nie bawi ze mną w Simon mówi, Enzi, ty giniesz. Myślałem, Enzi, że jesteś bardziej ogarnięty. Nie no, to nie był prawdziwy Enzi, żeby nie było. Ten gościu jeszcze tam próbuje dojść, okej, no to niech tam sobie próbuje, a ja im tutaj będę robił parkier. I parkier będzie całkiem prosty, no bo w sumie to dlaczego miałby być... Zaraz, co to w ogóle jakiś niemożliwy skok zrobiłem, przepraszam was bardzo. Dobra, zaczekajmy na chwilę tutaj wejście do tego, okej, okej. Teraz można na przykład tutaj dać drabinę, żeby jak już coś tutaj nam utworzył takie naturalne to. I teraz zrobimy hop, hop, hop. Będzie raz, dwa, a raz będzie trzy. O, i to będzie dobre. No i dobra, i tutaj możemy zrobić strefę bezpieczeństwa. Dobra, więc tak, tutaj trzeba będzie zrobić to ostatni na końcu parkuru odpada. Dobra, i teraz tak, zaraz, bo tutaj trzeba im zrobić takie wejście. O, takie wejście trzeba im tutaj zrobić. Gościu tam pobiegł w ogóle, nie wiem, co on myśli, że będzie to oszukiwał. Dobra, przebiegł sobie wejście na parkour. Nie wiem, jakim tutaj pójdzie. Na razie widzę, że jest pierwsza osoba, która tutaj sobie daje radę. Ej, a co jakbyśmy chociaż nie niby... Ojoj, ktoś wypadł poza mapę całkowicie, no.
O, i poleciał.
Dobra, i pierwsza osoba jest bezpieczna. Teraz tutaj następne... Oj, kolejna osoba wypadła, ale wpadła do jaskini na dole, co jest?
Uratował. Ale fart.
On ma jeszcze szansę, stary. Ktoś tam napisał, że łatwo. No łatwo zależy jak dla kogo. Widzę, że ten Steve tutaj... On ma jeszcze szansę, stary! On ma szansę to wygrać. Lol, co jest? Okej.
Ostatniego zabijamy, nie?
Tak, ostatniego zabijemy. Dziewczyny, one myślę, że tam jest część parkouru chyba. Dobra, o właśnie tej torty, żeby było wiadomo, że tutaj jest koniec parkouru. Tutaj w sumie też możemy dać, żeby oni się mogli najeść w drodze tam. Okej, kto będzie ostatni? Oj, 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 chyba ten Steve będzie ostatni, więc dobra. Tym oto sposobem zostało nam 6 graczy. Nie jest w sumie tak źle, mogło być lepiej, ale no to cóż, no ja to tam nie wiem, nie? No dobra, w takim wypadku możemy im może dać drabinę tutaj na dół, żeby sobie wrócili tutaj do domku. Dobra, proszę bardzo, macie tutaj drabinę, ja sobie tutaj się pozbędę tego parkouru w międzyczasie. Parkour w sumie całkiem prosty, chociaż i tak były osoby, które, nie wiem, miały biec. Możecie na dół iść. Po drabinie, oni nie wiedzą, że tam jest drabina, bo to jest najgorsze, że tak mając widok mapy w 2D nie za bardzo można ogarnąć, co się dzieje, ale dobra, ogarnęli już, że tam jest zejście, więc ja tutaj zajmuję się rozwalaniem pozostałości. Dobra, i teraz weźmy na przykład jedną osobę z tych 6. Uwaga, jak mam na imię? Dobra, zobaczymy, kto z nich odpowie pierwszy. Brian? Dobra, MDQ coś tam odpowiedział jako pierwszy. Więc zrobimy tak, że tutaj zrobimy platformę. Platforma będzie taka. TP, MDQ. Dobra, więc ty tutaj pierwszy odpowiedziałeś. Może jemu tutaj delikatnie powiększymy tą arenę. Teraz uważajcie na siebie. Ten gościu będzie do was strzelać, a oni nie będą mieli gdzie się ukryć, bo drzwi sobie zabieram w tym momencie. O, właśnie, tak teraz. Tak, Ten on właśnie się pyta, czy to w ogóle o niego chodzi. Dobra, uwaga, start! Oni serio się chowają w tym domku? Co jest w ogóle? Oni wszyscy tam razem, on po prostu, ej, serio, oni nawet przed nimi nie uciekają! Oni nie próbują tego unikać, wszyscy stanęli w jednym miejscu.
On ich zabije, stary, on ich zabije wszystkich.
Koniec! Koniec! Już zabił dwie osoby. Jednego miałeś zabić! W sumie nie pisałem chyba tego. Ale to nic. I tak by odpadli. Słabi byli. Nawet nie uciekali. Oni stary tak jakoś wszyscy stanęli, jakby czekali, aż selekcja naturalna sama za nich wybierze, kto przeżyje, a kto nie. Dobra, więc w tym oto wypadku mamy czterech graczy. Więc dobra, ja mam pomysła. Niech on sobie tutaj wróci na mapę i może podzielmy ich na cztery sektory. I stary, każdy z nich będzie musiał zbudować jakiegoś pixel arta. Powiedzmy pixel art, nie wiem ile na ile, 10 na 10. Dobra, spróbuję to odmierzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Okej. I teraz stąd sobie zrobimy dotąd set 7. Stąd dotąd też sobie zrobimy set 7. Nie wiem, czy tutaj jest ta bariera, bo aha, bo ona na górze została. Okej, no to tak trochę niefortunnie w sumie. Pozbądźmy się tego całkowicie. Set 0. Chociaż w sumie tak patrząc na to, to dobra, mogliby mieć troszeczkę więcej miejsca, bo jak tej pixel art na takiej powierzchni zrobić, no w sumie by się dało. Albo zaraz 10, no dobra, nie, no dobra, no dobra, no dobra, no nie, niech będzie, 10 na 10. Spróbujemy im zrobić taki challenge, co nie, Sandro?
Ta, normalnie, no.
Dobra, to stack 2, okej, tutaj mamy ten i w dół stack 1. Dobra, więc to są nasze cztery pola. Napiszcie coś. Dobra, jest MDQ, Amelia, Irsen i Zuzik. Dobra, więc weźmiemy też skrzynkę, weźmiemy tutaj chesta. Już sobie najpierw sobie może usunę wszystko, co tutaj mam od graczy. Weźmy im, dajmy wszystkie w miarę niezbędne kolory wełny, czyli powiedzmy, no niech ich będzie chociażby tyle. Pyk, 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 pyk. Może jeszcze czerwoną damy, no bo w sumie czerwona to też jest taka, że w sumie wypadałoby by było. A, tej brązowa jest dwa razy. Dobra, nieważne. Teraz skopiujemy sobie tą skrzynkę i wkleimy ją 4 razy. Dobra, pierwszy tepnięty, druga tepnięta, kolejna tepnięta i kolejna tepnięta. Teraz, żeby oni nie mogli podglądać, co się dzieje u innych, to musimy ich tutaj zalepić ścianą, żeby, wiadomo, żeby no nie mogli w końcu widzieć, co się dzieje u innych, tak jak już mówiłem. Set barrier. Okej, teraz są tutaj zalepieni. Uwaga! Waszym wyzwaniem jest zrobić pixel arta. Tematyka dowolna. Odpadnie najgorszy pixel art. Macie, powiedzmy, nie wiem, ile im damy, Sandro? 4 minuty? 4 minuty.
No, 3-4 minuty.
Start. Dobra, zobaczmy, stary, jestem mega ciekaw, co oni będą budować, bo nie mają żadnej jakby tematyki pracy, a w sumie no to jakby widzę, że chyba tutaj buduje, nie wiem, jedna osoba, tutaj ewidentnie wydaje mi się, że buduje kwiatka, a druga buduje serce, ale takie krzywe to serce, widzisz to? To na środku.
Ta, coś nie wyszło. A po lewej w sumie ten kwiatek nawet coś tam przypomina, nie?
Znaczy, o ile to jest kwiatek, bo my nie wiemy jeszcze, co to jest, ale będzie bardzo niefortunnie.
Może to jest wędka.
A może to jest paletka tenisowa? Czy coś? Nie wiem, ale stary, budowanie pixelartu tak w 2D, kiedy nie możesz go zobaczyć od zewnątrz, musi być naprawdę śmieszne. Myślę, że to jest największe wyzwanie w tym wszystkim, to jest sam właśnie ten fakt, że nie wiadomo, jak to wygląda od boku, bo oni nie mogą zobaczyć na F5, jak są, ja wam to pokażę, widzowie. Jak oni sobie stoją, to nie mogą tego zobaczyć, bo jak sobie F5 odpalicie, to ta ściana wam blokuje po prostu pole widzenia i nie za bardzo się da zobaczyć, co jest u kogo po prostu, co, jak i gdzie.
Nie da się, no.
Widzę, że ktoś tutaj buduje <laughs> jakiegoś skina. Okej, on jest krzywy w ogóle, bo tutaj ile jest kratek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No 10, no to no dałoby się to zrobić symetrycznie w sumie.
To jest żaba, stary, to jest żaba chyba.
To jest żaba, myślisz?
No tak mi się wydaje, no czemu by miała być zielona?
No nie wiem, ale możemy na przykład im tutaj zrobić jakieś takie tutaj strefy, żeby mogli sobie stanąć, jak już zrobią tego pixel arta. Tutaj, o, proszę bardzo. Ona też, jej możemy tutaj zrobić strefę, żeby mogła sobie stanąć. Temu też tutaj możemy dorobić strefę. Pyk, pyk.
O, tu patrz, co chłop robi, Endermana.
Ten na górze, ojoj! Ej, ale ten Enderman jest jakiś dziwnie zgarbiony w ogóle.
Fajny. No, taki przyczajony tygrys.
Ja nie wiem... Ej, stary, ja nie wiem, czy ty sprawdzałeś czas, kiedy napisaliśmy im, że mają 3-4 minuty?
Ta, jeszcze minutę mają, stary, jeszcze minuta.
Jeszcze minutę, dobra. Jeszcze minuta. Nie wiem, stary, co robi ten gościu w lewym górnym rogu, szczerze mówiąc, ale wygląda to jak tęcza, tylko nie wiem, od kiedy tęcza ma w sobie odcienie białego i czarnego, ale ja się nie znam, słuchajcie. Ja słyszałem, że podobno 1 na 10 facetów jest daltonistą, więc prawdopodobnie to chodziło o mnie. Ja nie wiem, co on robi. Ja naprawdę nie wiem, co on robi, ale tęcza nie ma też w sobie odcieni fioletowego.
Ja mam tezę, stary, że to jest piramida w kolorach tęczy.
No dobra, ale jak to jest teza, to czym jest poparta, Sandro?
No wiesz, no nieodpartymi dowodami na to, że to nie wygląda jak nic w sumie.
Jak nic. Okej, stary, ja jestem mega ciekaw, bo <laughs> tutaj w ogóle mamy... W jednej sytuacji mamy sytuację patową. Jakby ta dziewczyna, która tutaj próbuje się wykopać swojej własnej pracy.
Koniec czasu, stary, koniec czasu.
Koniec czasu jest. No dobra, więc tak. Dobra, koniec czasu. Teraz słuchaj, teraz musimy tak, wiesz, tak szczerze, która z tych prac według ciebie, Sandro, jest najgorsza? Ja teraz, widzowie, wam pokażę celownikiem mojego faworyta, oczywiście najgorszego faworyta, który zrobił najgorszą pracę. I wy teraz widzicie, a według ciebie, Sandro, kto jest najgorszy?
No stary, mam dwóch najgorszych i w sumie to wybiorę chyba tego z prawej bardziej. Nie wiem dlaczego jakoś tak.
Czyli kogo byś wybrał? No.
No tą babeczkę z tej po prawej, co trawę i niebo i słońce zrobiła, no to takie w ogóle, wiesz.
Ja stary, wiesz co, ja ci powiem, że wydaje mi się, że trawa, słońce i chmurka to jest o wiele mniej złe wyjście z sytuacji niż ten gość, co zrobił tutaj, bo co przedstawia twoja praca?
Zapytajmy go, zapytajmy go.
Zapytajmy go, no, go, bo na dole widzę, że jest jakaś żaba. Ale to co to jest? Bo to jest jedyna praca, której się nie da nawet nazwać jakkolwiek. Tęczę z ciastem. Od kiedy tęcza ma kolor czarny i biały? Ty go już chcesz zabić, Sandro, nawet nie zdążyłem z nim pisać, a ty go już bijesz. Dobra, patrz, stary, wielka egzekucja. Lawa i teraz, stary, po prostu spalimy tego gościa. O, i to jest super jak dla mnie. W sensie nie, żeby palenie widzów było moim hobby, ale po prostu egzekucje w tej serii są jak nie wskazane, to na pewno bardzo ciekawe.
A mi się najbardziej podoba, stary, jak właśnie są fajne i spektakularne, to wtedy jest mega fajnie.
Ja myślę, że to było wystarczająco spektakularne.
Ta, no fajny pomysł, fajna opcja.
Dobra, więc teraz tak. Napiszcie coś, bo muszę ich niki, stary, zebrać wszystkich. Amelia, ta i Zuzia chyba, tak? I Zuzik, dobra. Ja mam pomysł, a co jakby, stary, bawili się w chowanego? To by było dobre, bo my byśmy widzieli, kto się gdzie schował, ale oni by nie wiedzieli. Dobra, teraz tak. Ile mam lat? Kolejne pytanie o mnie. To odpowie pierwszy, ten będzie szukał. Dobra, pierwszy źle. Nikt nie trafił. Dobra, trzeba na pierwszą odpowiedź. 22. Dobra, to zabawimy się w chowanego.
Tylko stary, trzeba im to coś jakoś przebudować, nie? Żeby się mogli w ogóle gdzieś schować.
No stary, zrobimy tak, stary. Może im kapkę przebudujemy coś tutaj, ten teges, ale to najpierw wiesz co trzeba, najpierw to trzeba im tutaj odgrodzić ich, na pewno, żeby oni tutaj nie widzieli, co się dzieje. Set barrier, okej. Tutaj możemy im delikatnie przerobić na przykład tą górę, czy coś. O, na przykład myślę, że to może być, stary, dobra kampa. Tutaj im zrobimy jedną kampę. Tutaj będzie zejście do podziemi, wiadomo, nie? Ale tutaj też będzie się można skampić. Schowaj się słabo, ok? Co jest w ogóle z nimi? Czemu się na takie coś zgadują? A w sumie to śmiesznie by było, jakby czysto teoretycznie dało się na przykład tutaj wskoczyć. Ty, zrobimy tak, że dało się tam wskoczyć, że tutaj też mogła być kampa. O, okej. Ale tak by o tym nie wiedzieli. Oni nie mogą zobaczyć teraz, co dobudowujemy, więc jest git. Okej, tutaj, dobra, więc mamy kampa jedna tam może być, druga kampa będzie tam, trzecia kampa będzie gdzieś w podziemiu. A ty co to jest, Sandro? Ty robisz to poza mapę? Czy cię powaliło? Sandro, co ty robisz? Sandro, czy ty jesteś trzeźwy na tym odcinku? Skończ mi wyjść tutaj poza...
Tak, jestem trzeźwy.
No właśnie nie widać. Skończ mi wyjść tutaj poza tą klatkę, dobra, i teraz tak. Ja tutaj, stary, robię barier na całość.
Ale tu w ogóle kamp nie ma, stary, gdzie oni się mają schować?
Są kampy, stary. No właśnie nie wiem, no to jest najlepsze, że ten. Dobra, bierzemy tutaj drzwi, set barier. Okej, i teraz powinny być bariery na całości. Są bariery na całości, a reszta się chowa. Macie czas na schowanie się, tak, z 35 sekund. Coś takiego. Czy one obydwie, stary, poszły pod ziemię? Jeżeli was znajdzie obydwie naraz, to obydwie odpadacie.
Ta, no.
Żeby było, że się nie mogą skampić razem, stary. Ojoj, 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 nie, one to zrobią, stary.
Ten już go bije, ten już się boi.
Ten już go bije, ten już go bije. Przedłużamy czas. Dobra, o nie, co to w ogóle jest za kampa? Dobra, szukaj, let's go. Zobaczymy, kogo pierwszego znajdzie i wiesz co, no ja chyba wiem, no chyba znajdzie tą białą, przecież ona się schowała centralnie na wejściu do jaskini. Co ona robi, stary? Czy myślisz, że ona jest wyposażona w mózg? Ona w ogóle...
<laughs> Nie, Stary, myślę, że nie.
Nie! Znalazła ją, dobra. Więc no, jakby to powiedzieć, ty odpadasz, kurde, no, gdzie uciekasz? Stary, poczekaj, bo ona tutaj, czy ona myśli, że ona ucieknie? Co to miało w ogóle znaczyć? Okej, dwie finalistki, napiszcie coś. Dobra, to teraz tak, ja mam, stary, pomysła, by zrobić im wojnę totalną, stary.
Co to znaczy, stary, wojna totalna?
Wojnę totalną, to znaczy zrobimy skrzynkę, w której będzie masa itemów, na przykład TNT, stary, do rozsadzania mapy i zobaczymy ja... <gasps> A może w ogóle one się po prostu TNT tylko wysadzają? Chociaż nie, bo...
No, fajna opcja w sumie.
No nie, bo ta, co będzie na górze, to będzie miała przewagę po prostu. Trzeba... Dobra, wiesz co, ja tutaj skompletuję idealne wyposażenie, więc tak. Wezmę tutaj diamentową zbroję.
Daj im coś fajnego, stary, jakieś złote jabłko na przykład awaryjne niech mają po jednym.
Dobra, no faktycznie masz rację. Jedno złote jabłko, dużo TNT, zapalniczkę. Myślę, że kilof też będzie spoko.
Daj im po łuku, stary, to też będzie fajne.
O, dobra, łuk też masz rację. Mam nadzieję, że tutaj coś się faktycznie będzie działo ciekawego na końcu. No i dobra, mamy tą skrzynkę skopiowaną. Teraz mogę im dać skrzynię z wyposażeniem. To jest twoja skrzynia z wyposażeniem, to jest wszystko, dobra. GM3 i tutaj ty też dostaniesz skrzynię z wyposażeniem. Macie w skrzyni wyposażenie. Waszym celem będzie znalezienie i zabicie drugiej osoby, nieważne jak. Dałem im kilof, więc kilof może tutaj delikatnie zmienić oblicze tej gry.
A może, stary, a bloki im dałeś jakieś do budowania?
Uwaga! Nie, wykopią se. Dobra, uwaga, start. Można niszczyć wszystko.
Ej, ale to, stary, mega fajnie to wygląda, stary.
O nie, o nie, o nie, stary, popatrz, bo ona tam wysadza to TNT, ona tamta już słyszy, że coś tam się dzieje, więc prawdopodobnie będzie musiała zmienić taktykę i nie podlatuj tak blisko Sandro, bo ty widać, gdzie się patrzysz i gdzie jest druga osoba.
Takie PvP.
Włącz se Vanisha. Dobra, widzę, że tamta już obrała taktykę kopania się pod tamtą drugą, no więc ciekawie, ciekawie, ciekawie. Widzę, że obydwie tutaj robią takie niezdecydowane ruchy. Nie wiem, dlaczego tamta się odcina po prostu od drugiej. I uwaga, uwaga, widzi, widzi to, widzi to, pa, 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 normalnie, jest tam u niej, dobra.
Zaatakuje. Patrz.
Teraz kto to komu da radę? O kurde, Sandro, tu się nie zasłaniaj mi tutaj widoku. I widzą, kurczę, bo my tutaj, wiesz, film... Ojoj, ona sama se stary podsadziła, co jest? Czemu do niej nie strzela z łuku? A nie, strzela z łuku, popa, skapnęła się. Oj, dobra, tamta się zabudowała, więc no, tutaj zaczyna się robić ciekawie. Ale ta na lewo, stary, ona widać ewidentnie, że idzie w to TNT. Jestem ciekaw, czy jest możliwość, że to TNT się jej skończy i że to jakby przechyli szalę zwycięstwa na jej przeciwniczkę. No, na razie dziewczyny się tutaj strzelają, ale no, nawet im to idzie. Nawet, nawet, no.
Ta, całkiem fajne PvP.
Myślę, że to jest jeden z ciekawszych odcinków, to ostatni zostanie, bo naprawdę nie wiem, czy kiedyś na końcu w tej serii widzowie mieli aż taką dowolność niszczenia gracza przeciwnego, więc no ja mam niestety obawy, że one będą chciały się wystrzelać ze wszystkich strzał, jakie mają, ale nie! Ta lewa przejmuje defensywę, stary, pak na nią wjechała! Normalnie, a czy tamta druga trzyma jabłko, tamta druga trzyma jabłko? Czy one się po prostu zabiją na zwykłe PvP?
Nie będą próbowały jakoś tego, nie wiem, urozmaicić lepiej. Oj, tam ktoś komuś criticala zadał. Dobra, ta zjadła jabłko. I druga też je jabłko, uwaga, obydwie są teraz na jabłku. Ja bym na ich miejscu próbował wysadzić TNT, ale ja się nie znam, więc w sumie, czy moje zdanie kogoś interesuje? Pewnie nie, ale widzę, że tutaj naprawdę jest bardzo, bardzo ostro. I dwie dziewczyny, no z tego co widzę, jak ją dojeżdża, co jest? Patrz, patrz, nie wiem, co jest się stało tamtej, tamta w ogóle nic nie ten.
A, zalagowało ją chyba albo coś, nie wiem.
Nie, no nie wiem, czy ją zalagowało, bo w sumie są normalnie obrażenia i wszystko, więc wyglądało to bardziej jakby, nie wiem, na chwilę puściła mysz i klawiaturę i mamy wygranego, stary.
O!
Mamy, zaraz, zaraz, co? A, Amelia. Amelia 2020 wygrała. Amelia 2020 wygrała. Dobra, więc tak, stary, czemu ona chce się stary, co jest z nią nie tak? Czy ona ma jakieś, czy, co jest z nią, czemu?
Aha.
A ona, znaczy, że ona nie chce swojej wygranej, czy co?
Może nie chce po prostu, no faktycznie.
Jakby, bo ja nie wiem, o co chodzi. Słuchajcie, trzeba będzie odwiedzić Amelię w szpitalu. Amelia, czemu się zabiłaś? Teraz nie mam jak ci dać itemów. Tak jakoś.
Czyli nie chce, czyli nie chce.
Gratulacje, Amelia, bateria mi padła. Bateria w komputerze? Aha. No dobra, więc słuchajcie, ja poproszę administrację, by jakoś to wynagrodziła Amelii. Administracja ci coś da w takim razie potem. Bo ja nie będę czekał, że ona wyjdzie ze szpitala, a ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, na razie i pa pa.